No witam was bardzo serdecznie, ja jestem Marcin i w końcu witam was w jakimś filmie na moim kanale, w takim, którym pogadamy sobie troszeczkę. Na samym wstępie chciałem was bardzo serdecznie przeprosić, składam ręce, przepraszam za y, nieaktywność taką długą na moim kanale. W poprzednim weekend pojawił się film, żeby dać znać, że żyję. No filmy nie pojawiały się, nie będę ukrywał. Ostatnie filmy nie robiły takich wyników, jakie bym sam od siebie oczekiwał. Sprawiło to, że lekko motywacja do nagrywania następnych filmów spadła, ale nie ma co się poddawać, walczymy jeszcze dalej. Także o tym może innym razem, co i dlaczego, a dzisiaj omówimy sobie pewną bardzo ciekawą kwestię, jaką jest Bayern Monachium. Bayern Monachium. Bayern Monachium grał sobie w zeszłym tygodniu taki jeden mecz. No i nie zgadniecie, jak się zakończył.
No! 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 Fuck! Shit!
No co za przypadek, czyż nie? I teraz nasuwa się jakże zajebiście ważne pytanie. Gdzie się podział bawarski walec?
W piździe, kurwa.
I to jest dobra odpowiedź na to pytanie, ale ja myślę, że trzeba tutaj powiedzieć parę słów więcej. Przypomnijmy sobie, jak wyglądała sytuacja Bayernu Monachium za kadencji ostatnich dwóch szkoleniowców, którzy pracowali przed Tomkiem Tuchelem. Pierwszy, w zasadzie ostatni od y, ostatniej trójki był Hansi Flick. Ach, Hansi Flick. Widzicie, aż się prawie normalnie popłakałem, ale nieważne. Hansi Dieter Flick przyszedł, w zasadzie on już był. Był asystentem Niko Kowacza. O tych czasach może też lepiej zapomnijmy. Był asystentem Niko Kowacza. Przejął ten klub, bo nikt inny, nie było innych propozycji, aby trenować Bayern. Chłop z zewnątrz przyszedł do naszego klubu i kurczę, zrobił z niego potwora. No chyba nie będziecie się kłócić. To był ten bawarski walec, jak to się wtedy mówiło w w prasie i tak dalej. Po prostu byliśmy terminatorem, który wchodził na mecz, robił robotę i schodził se z boiska świętować. Zdobyliśmy z Flickiem w jednym sezonie wszystko, co było do ugrania. Liga, Puchar, Liga Mistrzów, piękna swoją drogą, <laughs> hehe. Nie wiem, klubowe Mistrzostwa Świata, co tam jeszcze chcecie, to i tak byśmy wygrali. Byliśmy potęgą, każdy się nas bał. Podjęliśmy decyzję, że zwolnimy Hansiego Flicka. Zatrudniliśmy Juliana Nagelsmanna. Cudowny trener. Miał papiery. Na wszystko miał papiery, aby tak o, wygrać pięć razy wszystko. To samo co Hansi Flick. Gra, styl był ok, porównywalny do stylu ze czasów Hansiego Flicka. Czy trofea były? No oczywiście, że były. Co prawda tylko liga, ale ligę trzeba umieć w pewnym stylu wygrać. Prawda, Tomasz? Nieważne. W Lidze Mistrzów... No właśnie. W Lidze Mistrzów. No nie pykło. A w zasadzie szło nam w Lidze Mistrzów fenomenalnie. Tu ograne P S G, tam ograny ktoś jeszcze, tu ograni, no. Umówmy się, w Lidze Mistrzów szło nam bardzo dobrze. Mówię o poprzednim sezonie, oczywiście. W lidze szło nam ciut gorzej, ale myślę, że i tak Julian miałby to wszystko pod kontrolą. Z Pucharu Niemiec też jeszcze byliśmy w grze, także sytuacja bardzo pewna się wydaje. I tutaj dochodzimy do punktu kulminacyjnego. Wzięto Juliana Nagelsmanna i mu podziękowano. Przyszedł za niego nasz ulubiony Thomas Tuchel przyszedł. Pewnie każdy kibic Bayernu, jak widzi tę twarz, to nie ma zbyt pozytywnych skojarzeń. Ja też, spokojnie. I co się stało z Bayernem po przyjściu Thomasa Tuchela?
Gówno.
A no ja wam powiem, co się stało po przyjściu Thomasa Tuchela. A no kurwa nic się nie zaczęło dziać. Albo się działo właśnie w drugą stronę. Odpadamy z Manchesterem City w bardzo brzydkim, w kompromitującym wręcz stylu Lidze Mistrzów. Zostaliśmy rozjechani. Rozjechał nas Freiburg w Pucharze Niemiec. Fakt, że Borussia Dortmund to jeszcze więksi frajerzy niż my, sprawia, że dowozimy mistrzostwo, najbrzydsze mistrzostwo, odkąd ja kibicuję temu klubowi. To wiele mówi. Styl był tragedią. Jak ja oglądałem mecze w poprzednim sezonie, po przyjściu Tuchela, w pierwszych połowach, ja to praktycznie tylko mogłem pierwsze połowy oglądać. Nieważne z kim graliśmy, czy to był Lipsk, czy to był Freiburg, czy to kurwa, nie wiem, Werder Brema by była. W pierwszej połowie jest zaangażowanie, mobilizacja, jedziemy, ciśniemy. W drugiej połowie Grać w piłkę trzeba w drugiej połowie, a po co? Ja nie wiem. W piłkę jeszcze każą grać trzy zero jest, czy tam ile, no coś ja już nie, ja już nie gram, nie, pierdolę. No i gubiliśmy punkty głupie. I przysz jest obecny sezon. I najlepsze jest to, że my w tym sezonie poza Superpucharem Niemiec i Pucharem Niemiec, to my niepokonani jesteśmy. Nie przegraliśmy w lidze, mamy same zwycięstwa. Ostatnio nawet Der Klassiker cztery zero wygraliśmy. Yy, dwa razy tylko zremisowaliśmy z Leverkusen i z Lipskiem. W Lidze Mistrzów jedziemy wszystkich, choć z tym jechaniem to się umówmy, każdy mecz był spokojnie do przegrania, mimo że z takim United to my ich zdominowaliśmy. A ktoś i tak powie, że United to prawie wygrało. Do czego dochodzę? Thomas Tuchel, odkąd przyszedł do Bayernu Monachium, zabiera tę cząstkę klubu, którą zbudował, w pełni zaszczepił ten klub Hansi Flick. Co zaszczepił Hansi Flick, się zapytacie? No według mnie Hansi Flick sprawił, że Bayern Monachium na arenie europejskiej, międzynarodowej, krajowej był po prostu taką potęgą, że jak grasz z Bayernem Monachium, to masz gacie już na starcie obsrane. A co jest w tym sezonie? E, to Bayern Monachium, to się oni to z, w jakimś Saarbrücken przegrają sobie, to się z kimś tam męczą, to, to co to Bayern Monachium, weźcie, to, to do ogrania klub jest. I najlepsze jest to właśnie, że my w tym sezonie wygrywamy poza tymi wpadkami, ale ja uważam, że ta seria może w końcu przestać tak dobrze wyglądać i w końcu przyjdzie pierwsza porażka. Po pierwszej porażce zaczną się gadania, że no ten Tuchel to jednak się nie nadaje. Do tego, czy Thomas Tuchel powinien zostać, to do, powiem na końcu odcinka, ale przyjdzie pierwsza porażka, w końcu pewnie przyjdzie i druga. Tak będą w końcu media wszystko dmuchać, no i Thomas Tuchel będzie pod presją, piłkarze będą się denerwować. W sumie już niektórzy piłkarze się denerwują, choć co prawda już za Juliana Nagelsmanna tak naprawdę było cienko z relacjami w klubie czasami, ale za Thomasa Tuchela nic się nie pozmieniało. Nadal są grupy, nadal są jakieś piłkarze, którzy nie bardzo gadają z trenerem, są piłkarze, którzy są pupilkami. To nie jest poukładane. Ten klub się zaczyna sam od środka wyniszczać. Jeżeli my zaczniemy traktować piłkarzy po macoszemu, jeżeli my nie będziemy im zapewniać odpowiednich warunków, a warunkiem, żeby taki piłkarz chciał zostać w Bayernie Monachium i wierzyć, że osiągnie sukces, jest pewna gra, dominacja w lidze, walka o Ligę Mistrzów w każdym sezonie. Jeżeli tego nie będzie, to piłkarze po prostu będą chcieli odchodzić. I to się zaczęło tak naprawdę już w tym sezonie. Odszedł Lucas Hernandez, już pali licho, że on poszedł do P S G, ale odszedł. O, straciliśmy już dwa sezony temu, ale straciliśmy Roberta Lewandowskiego. Prawie straciliśmy Josuę Kimmicha. No ci piłkarze po prostu, jak nie będą widzieć perspektyw, to sobie drzwi do wyjścia znajdą i se pójdą. No i teraz odpowiedź na pytanie, które postawiłem sobie chwilę temu. Czy Thomas Tuchel powinien trenować Bayern Monachium? No powiem wam, że ja mam totalnie mieszane uczucia co do Thomasa Tuchela. Z jednej strony robi... no nie kompromituje się aż tak bardzo jak w poprzednim sezonie. Z drugiej strony zawodzi na innych aspektach niż takich boiskowych, bo piłkarze dowożą. No i teraz jest pytanie, czy to piłkarze sami dowożą, bo są na takiej topowej formie, patrz Harry Kane, Leroy Sané i tak dalej, czy może to jednak Thomas Tuchel wyciągnął tych piłkarzy na wyżyny możliwości? No wątpię. Dlatego no osobiście dociągnąłbym Thomasa Tuchela do końca sezonu i zgarnął jednego z najbardziej perspektywicznych trenerów, jacy są do wyjęcia obecnie w półce trenerskiej, czyli Xabiego Alonso z Bayeru Leverkusen. Przecież chłop z tą drużyną zaczął grać taką magię, odkąd ją przejął w poprzednim sezonie, gdzie Leverkusen to w strefie spadkowej było, że to się w głowie nie mieści. Dotrwać z tym Tuchelem, wygrać ligę oczywiście, co jest obowiązkiem tak naprawdę, nawet jeżeli Leverkusen jest mocne. Podziękować Thomasowi Tuchelowi, zrobić to samo, co z Julianem Nagelsmannem żeście zrobili i zaprosić tutaj Xabiego Alonso i budować bardzo silny projekt klubu. Tyle chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że ktoś to odsłuchał w miarę możliwości. Jeżeli ten film się spodobał, to zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo pamiętajcie, że lecimy po dwieście subów do końca listopada. Film nagrywam w środę na dzień, kiedy Bayern Monachium gra z Galatasarayem w Lidze Mistrzów, także nie będzie reakcji z tego meczu, od razu mówię. Będzie na y, mecz y, następny w Lidze Mistrzów, czyli chyba to będzie Kopenhaga. A co będzie w następnym filmie na kanale? Trzeba wreszcie zrobić coś innego niż dotychczas co było na moim kanale i rozpocząć jakąś serię z gry piłkarskiej na kanale. Ale to w swoim czasie. Ja na dziś bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia i cześć.